Panie i panowie, mamy to. Zagramy w europejskich pucharach w kolejnym sezonie. Ale zanim przejdziemy do tego, zacznijmy od początku. W ostatnim meczu, który przegraliśmy z Lazio, zagraliśmy już kolejne dwa spotkania, gdzie wygraliśmy z Pisą i myśleliśmy, że wracamy na właściwe tory, a następnie niestety, podobnie jak z Lazio, przegraliśmy na wyjeździe w Como 3-2. A tak właśnie wygląda tabela po 17 kolejkach w Serie A, gdzie zajmujemy siódme miejsce z taką samą ilością punktów jak Lazio i stratą 2 punktów do piątego Milanu i czwartego Napoli. Jednakże nie marnujmy czasu i przeanalizujmy, jak do tego doszło, że znaleźliśmy się w europejskich pucharach dzięki grze w tym sezonie. Kolejnym naszym rywalem było Torino, gdzie u siebie rozgromiliśmy Turyńczyków 3-0. Dwie bramki Durosinmiego i dzieła zniszczenia dokończył Esposito. Jednakże wszystko, co dobre, szybko się kończy. W tym przypadku kolejnym naszym rywalem było, no jakby nie patrzeć, proste Cremonese, ale niestety to, co wydawało się dla nas proste, okazało się niemożliwe i niewykonalne na boisku. Gospodarze tego spotkania na prowadzenie wyszli w 20 minucie za sprawą Jamie'ego Vardiego. Niestety, tak, weteran boisk piłkarskich, głównie angielskich, zaczął to strzelanie, a później asystuje w 40 minucie, gdzie Cremonese wyszło już na prowadzenie dwubramkowe, a to dopiero początek. My byliśmy w stanie nawiązać tutaj rywalizację z drużyną gospodarzy, strzelając naszą pierwszą, no jak się okazało, i jedyną bramkę w tym spotkaniu w 49 minucie tego spotkania. Już w 70 minucie bramkę na 3-1 strzela Terracciano, a niewiele później wynik spotkania uległ ponownie zmianie, tym razem na 4-1. Świetna, składna akcja drużyny gospodarzy. Sanabria zagrywa w polu karnym do Jamie'ego Vardiego, a ten po raz drugi pokonuje Elia Caprile. Ostatnia bramka padła 3 minuty później również na konto Cremonese. Myśleliśmy tutaj, że uda nam się skonstruować jakiś konkretny atak, ale jak widzimy, zarówno Vardy, jak i Sanabria, obaj napastnicy grali bardzo, bardzo defensywnie, gdy trzeba było pomagać kolegom w defensywie, dobre kontrataki, dobra organizacja gry i szybkie przenoszenie akcji w nasze pole karne i w taki oto sposób straciliśmy piątą bramkę. I niestety, niestety kolejna porażka pada na nasze konto, tak więc po 19 kolejkach zostajemy na miejscu siódmym.
Jednakże nasza strata do drużyn nad nami z top 6 nie uległa jakiejś tej dużej zmianie. Mam tyle samo punktów co Lazio, strata do Milanu to 2, zaś do Napoli to 5 punktów. Jako że mamy już styczeń, zaczęła się zimowe okienko transferowe. Z klubem pożegnali się Semih Kiliksoy, ponieważ jego wypożyczenie tak naprawdę było tutaj zbyteczne, jak to się okazało. Nie przynosił oczekiwanych rezultatów piłkarz na boisku i postanowiłem, że nie ma tutaj sensu utrzymywać takiego piłkarza, blokować miejsce komuś innemu, więc postanowiliśmy zwolnić go z kontraktu wypożyczenia i wrócił do Besiktaszu. Kolejnym piłkarzem, który również zakończył wypożyczenie, jest Mikael Folorunsho. Jak możemy zauważyć na załączonym obrazku, no jego gra również pozostawiała wiele do życzenia. Dodatkowo płaca 42,5 tysiąca euro tygodniowo obciążała znacząco nasz budżet i dlatego postanowiłem zrezygnować z jego usług. Kolejne spotkanie to mecz z Napoli. Był to bardzo nudny mecz, była tylko jedna akcja. Jeremy Mina faulowany przez Scotta McTominaya w polu karnym i w 63 minucie sędzia dyktuje dla nas jedenastkę, którą skutecznie na bramkę zamienia Esposito. Tak więc notujemy kolejne ważne zwycięstwo po tej, jakby nie patrzeć, haniebnej porażce przeciwko Cremonese. W międzyczasie również dokonaliśmy kilku wzmocnień. Pierwszym z nich, takim istotniejszym, jest zakontraktowanie Ciro Immobile. 35, już zaraz 36-latek, dołącza do nas za darmo. Na następny sezon zamieni się z Pavolettim, który podjął decyzję przejścia na emeryturę, a my potrzebujemy doświadczonego napastnika na rotację do zmian z Durosinmim i Esposito. Kolejnym naszym rywalem ligowym była Parma. Tutaj spotkanie bez większej historii, pewne zwycięstwo. Mimo tego, że aura była bardzo zimowa, jak możemy zauważyć, padał śnieg. Mimo to nie utrudniło nam to dokonań na boisku i czterokrotnie pokonywaliśmy bramkarza rywali Ziona Suzukiego, zaś rywale odpowiedzieli jedną honorową bramką na kilka minut przed końcem tego spotkania. Dzięki tej wygranej notujemy drugie z rzędu zwycięstwo w lidze i z optymizmem możemy patrzeć na zbliżające się spotkania, gdzie kolejno będziemy grali z Interem, Juventusem i Milanem. Będą to bardzo ciężkie spotkania. Seria, której nikomu nie życzę, a przypadła właśnie nam. W międzyczasie po tym spotkaniu zakontraktowaliśmy kolejnego piłkarza. Tym razem środkowy obrońca z Gambii, piłkarz Tromso, Abubakar Sedi Kintech, który dołącza do nas za kwotę 5 milionów euro. Jest to zawodnik przyszłościowy. Myślę, że przyniesie nam wiele radości i będziemy zadowoleni z tego transferu w perspektywie kilku lat. I tak jak wspominałem, kolejne spotkanie to jest starcie z Interem Mediolan. Po tym spotkaniu gramy z Juventusem, a następnie z Milanem. Jednakże to spotkanie z Interem, mimo tego, że było wyrównane, było zacięte, było wiele akcji, to właśnie teraz w 61 minucie padła jedna, jedyna bramka za sprawą Luki Topalowicza. Świetna akcja z całej drużyny. Wyszedł sam na sam z naszym bramkarzem i ustalił wynik tego spotkania na 1-0 i była to jedna, jedyna bramka w tymże spotkaniu. Po spotkaniu z Interem dokonaliśmy kolejnego transferu, kolejnego wzmocnienia, ponieważ nie mamy rezerwowego bramkarza, który wsparłby tutaj Elię Caprile, dałby mu czasami odpocząć, gdyż nasi rezerwowi nie sięgają mu do pięt. Tak więc Tim Goller na początek dołącza do nas na zasadzie wypożyczenia z Herthy Berlin z możliwością transferu definitywnego. Mecz z Juventusem przebiegał podobnie jak z Interem, zaś tym razem odnieśliśmy bardzo ważne dla nas zwycięstwo na wyjeździe w Turynie. A po tym spotkaniu czekało nas niebywałe starcie z Milanem, gdzie padło aż 6 bramek. Pierwsza już w czwartej minucie spotkania Pervis Estupinian, świetny mierzony strzał sprzed pola karnego, zamienia na bramkę i goście obejmują prowadzenie. Druga bramka to koniec pierwszej połowy i znowu Leao, który męczył nas niebywale w pierwszym spotkaniu, tak i tutaj było podobnie. Było wiele problemów, aby utrzymać krycie tego zawodnika. Jednakże bramka padła po świetnym wykorzystaniu rzutu wolnego, rozegraniu w naszym polu karnym i bramkę strzelił Christian Pulisic. A więc pierwszą połowę tego spotkania kończymy wynikiem 0-2, jak widać na załączonym obrazku. Nasi rywale po prostu byli skuteczniejsi, sama zaś przebieg pierwszej połowy był wyrównany. Wszystko jednak zmieniło się w drugiej połowie. Obudziliśmy się w 55 minucie, gdzie strzeliliśmy pierwszą bramkę. Jak się okazało, pierwszą z trzech, które padły w przeciągu 5 minut. Piękne rozegranie, zagranie Esposito do Durosinmiego i strzeliliśmy pierwszą bramkę. Druga bramka padła chwilę później.
za sprawą braci Esposito i Durosinmiego, więc znowu ta trójka zapewniła nam kolejną bramkę. Tym samym od 58 minuty mieliśmy już remis 2-2 i niewiele później strzeliliśmy bramkę na 3-2. Idrissi zagrywa do Luvumbo, a ten wbiegając w pole karne świetnie miał dużo przestrzeni, wyłożył sobie piłkę i mierzonym strzałem pokonuje Maniona, strzelając na 3-2. Jednakże Milan nie ustępował i w 79 minucie Estupinian dośrodkowuje w pole karne z rzutu wolnego do Leao, a ten strzałem głową pokonuje Caprile. I niestety, niestety wynik tego spotkania nie uległ już zmianie. 3-3. Takim oto wynikiem kończy się to spotkanie. My dalej zostajemy na 7. miejscu w tabeli ligowej Serie A po 27 kolejkach. A tak prezentuje się terminarz spotkań, które zagramy do końca tego sezonu. I jak widać, poza Lacją i Romą nie mamy tutaj bardzo wymagających rywali i myślę, że możemy zdobyć naprawdę sporo punktów w tych 11 spotkaniach, które zostały nam do rozegrania. Na koniec marca przyszła pora na nabór juniorów. Wśród kandydatów znalazło się 5 piłkarzy, których postanowiliśmy zatrudnić. Alessandro Russo, świetny środkowy obrońca lub też pomocnik. Zobaczymy, co tutaj z niego wyrośnie. Później Davide Tonetto, wspaniały, rosły napastnik. Myślę, że będzie z niego wiele korzyści w przyszłości. Później Denis Harasik, środkowy pomocnik. Gioelo Giordano to kolejny środkowy pomocnik oraz Vittorio Biava, kolejny napastnik. Także mamy ciekawy ofensywny nabór. Po meczu z Milanem zagraliśmy z Lecce, gdzie wygraliśmy 2-1 przed własną publicznością. Następnie na wyjeździe pokonaliśmy Sassuolo 2-4, aby marzec zamknąć remisem z Lazio przed własną publicznością. W kwietniu Serie A obiegła informacja, że Sebastiano Esposito postanowił podpisać z nami kontrakt. Inter zgodził się, aby piłkarz ten za 4 miliony dołączył do nas. Tym samym wypożyczenie zamieni się w transfer definitywny i po sezonie nie będziemy mieli problemów i obaw, aby znaleźć napastnika. Jestem mega szczęśliwy z tego transferu. W międzyczasie rozegraliśmy kolejne spotkania, notując kolejne dwa zwycięstwa. Najpierw wyjazdowe spotkanie z Pisą, gdzie zwyciężyliśmy 2-0. Później wzięliśmy rewanż przed własną publicznością na Cremonese, ale tylko 3-1. Do końca sezonu zostało nam 6 kolejek, a my dzięki tej wspaniałej serii meczów bez porażki awansowaliśmy aż na trzecie miejsce. Wiadomo, Fiorentina, jak widzimy, ma jeszcze jedno zaległe spotkanie, gdzie wyprzedziła nas w swojej 32. kolejce.
Jednakże powoli, powoli zapewniamy sobie miejsce w europejskich pucharach i być może będzie to Liga Mistrzów. Kolejne 4 spotkania rozegnane za nami. Remis z Torino, remis Como, zwycięstwo z Hellasem Verona oraz z Genuą, dzięki czemu na dwie kolejki przed końcem sezonu utrzymujemy się na trzecim miejscu, ale mamy tyle samo punktów co czwarte i piąte Napoli i Fiorentina. Zaś tracimy tylko i wyłącznie punkt do drugiego Juventusu. Myślę, że Milan, który jest szósty i siódme Lazio, no nie walczą już tutaj o tą trzecią czy nawet czwartą lokatę, więc między nami, między Juventusem, Cagliari, Napoli, Fiorentiną będą decydowały się losy tego, kto zagra w Lidze Mistrzów. A Inter? Inter zapewnił sobie mistrzostwo kraju, mając już 9 punktów przewagi nad drugim Juventusem. Przedostatnia kolejka to spotkanie z Bolonią. Mecz ten był dość wyrównany w 41 minucie za sprawą nikogo innego jak Sebastiano Esposito. Druga połowa, świetnie w nią weszli nasi rywale, goście z Bolonii. Rozgrywali dobrze piłkę, cały czas nas atakowali. Zagrana piłka w pole karne do Cambiaghiego, ten znalazł lukę, zagrał w sam środek do Fabiana, a ten pokonuje Caprile, zmieniając wynik na 1-1. W 79 minucie mamy rzut wolny na wysokości pola karnego. Idrisi dośrodkowuje, piłka zgrana przez bramkarza Łukasza Skorupskiego, Mina zgarnia ją, zagrywa do Altamira, a ten mierzonym strzałem w okienko bramki ustanawia wynik spotkania na 2-1. Jednakże to nie był koniec strzelania. 82 minuta. Kolejna składna akcja. Altamira popędził prawym skrzydłem, zagrywa do Roguskiego. Roguski faulowany przez Fergusona w polu karnym. No i sędzia nie miał tutaj wątpliwości, dyktuje rzut karny, a tego na bramkę zamienia Pavoletti. Także na pożegnanie weteran Cagliari, weteran boisk Serie A strzela jeszcze jedną bramkę w swoim ostatnim sezonie. Tym samym w 37. kolejce notujemy kolejne zwycięstwo i dzięki niemu awansowaliśmy na drugie miejsce, wyprzedzając Juventus Turyn. A przed nami zostało tylko jedno spotkanie, gdzie naszym rywalem była Roma. I niestety spotkanie to było tak nudne, że nie było warto nawet montować tutaj jakiegokolwiek skrótu. Wynik spotkania w pełni odzwierciedla to, co działo się na boisku, czyli świetną grę defensywną zarówno Romy, jak i naszą. Dzielimy się punktami 0-0. Takim wynikiem kończy się to spotkanie. A tak wygląda tabela ligowa na koniec tego sezonu.
I jak widzimy, świetna dyspozycja w ostatnich 5 spotkaniach Napoli dała im wicemistrzostwo, a my niespodziewanie kończymy ten sezon na miejscu numer 3, mając taką samą zdobycz punktową co Fiorentina, ale w bezpośrednich starciach byliśmy lepsi. Dodatkowo lepszy bilans bramkowy również stał po naszej stronie, a Juventus spadł aż na 5. miejsce. Słaba dyspozycja w ostatnich 5 kolejkach premiowała ich na zajęcie niestety 5. miejsca. Milan zostaje 6, a kto spada? Pisa oraz Hellas Verona. A więc kończymy pierwszy sezon naszego challenge'u na trzecim miejscu. Zagramy już w drugim sezonie w Lidze Mistrzów, więc zrobiliśmy mały, a może duży krok ku temu, by zwyciężyć, by zdobyć jakieś trofeum. Także jeśli jesteście ciekawi, jak będzie nam się wiodło w drugim sezonie, jak będzie nam się wiodło w trzecim, w czwartym oraz w piątym sezonie, śledźcie mój kanał, zostawcie suba, zostawcie lajka, skomentujcie ten odcinek. Może macie jakieś pomysły na transfery. Jestem otwarty na wasze propozycje. A na dzisiaj to tyle. Dziękuję, pozdrawiam, cześć.